Witajcie, to znowu ja <clears throat> i dzisiaj Wam pokażę wymiary, bo każdemu odpisywać jednak myślałem, że nie tak dużo ludzi się zdecyduje na, że tak powiem, na te wymiary. No ale ja Wam szybko nagram i pokażę. Ustawię tylko, bo w dniu dzisiejszym nagrywam telefonem i już pokazuję Wam. <clears throat> I tak, <clears throat> zacznijmy chyba od daszku. Pokazuję. czterdzieści sześć na trzydzieści pięć. trzydzieści sześć na trzydzieści pięć górnej płyty. Anka mnie zabije zaraz. To jest jej telefon. E, tu beleczka, znaczy beleczka, no. Taki ogranicznik bym powiedział. trzydzieści dwa i pół. No i tak samo trzydzieści dwa i pół tutaj. Tutaj szerokość daszka, czyli czterdzieści sześć. Dalej co? Boki. Sama płyta jest czterdzieści jeden na trzydzieści sześć i pół. Wy możecie zrobić na czterdzieści nawet. Jak zrobicie na czterdzieści, czyli będzie wyższa, będzie lepiej. Tutaj o trzydzieści i pół. No lepiej zróbcie trzydzieści jeden, żeby tam lepiej to wychodziło. E, teraz tak, z przodu płyta ma być trzydzieści pięć, a z tyłu płyta ma być trzydzieści sześć i pół. Czyli w taki sposób my tutaj uzyskujemy wymiary są. Dobra, ja może spróbuję jeszcze o, zrobić tak i jeszcze raz wam pokazać. Zobaczcie. trzydzieści cztery i pół z przodu i w tym sposobem my uzyskujemy tutaj osiem milimetrów jeszcze wylotek. Tutaj dałem F I osiemnaście. Możecie też sobie dowolnie. W środku, no w środku nie ma sensu wymiarów. Tutaj dałem pod, pod te, żeby wam dopasowało pod ramki, to tutaj dajecie dwie płyty. Płyta szerokości dziesiątka. Eee, no i co? Co jeszcze? No daszek nakładany. Zróbcie najlepiej daszki nakładane, bo kiedyś ja miałem takie o daszki, nie? Ale to słuchajcie, no można tak zrobić, ale zawsze trzeba mieć cztery, e, cztery te, nie? Wkręty. No i można, w sumie można. Ja tak na początku nawet zrobiłem, bo widzicie teraz jak mi płyta leży, no tutaj ja mam jeszcze przestrzeń. No ale zdecydowałem się, że jednak, że jednak zrobię nakładany, bo nakładany Moim zdaniem jest dużo lepszy. <clears throat> Także no, tutaj własna decyzja. W sumie ja nie wiem, bo z takim daszkiem jest też, znaczy wiadomo, no tutaj deska tylko taką, bo wziąłem, bo, żeby tylko pokazać. E, ona nie jest dopasowana. <clears throat> Tak ja tak, też mam takie rojolapki, no ale mówię, zawsze trzeba mieć ze sobą albo śrubokręt, albo jakąś małą wkrętarkę. Ja w sumie mam taką maluśką jak pistolecik, tylko że no mówię, to sama zabawa. No i zawsze tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy będziecie wkręcać, wykręcać, to się po prostu rozsadzi i w ogóle no takie e, no nie, nie róbcie tak, to jest, mówię, najlepiej zrobić nakładany. Fakt faktem, że więcej zabawy przy tym, ale, ale słuchajcie, no, no mi się zdaje, że po prostu nakładany jest dużo lepszy, nie? Wiadomo, to dalej można wykorzystywać e, jako ten, jako transporter do ramek mm, i będzie ok, bo no mówię, tutaj konstrukcja jest taka solidna. Ja tu pomimo tych czterech tych, to dałem dużo szywek, nie? Tutaj szywkami wszystko poklepane. I ja jeszcze myślałem, żeby zrobić, e, zmniejszyć siłę i tutaj powbijać naprzeciwko ramek e, szywki. W tym momencie mi te szywki będą po prostu utrzymywać tak mocniej te ramki. No ale to nie ma sensu. Ja albo te z hoffmanowskie będę dawał. Hoffmanowskie akurat e, będzie, będzie ok. Dobra, nie będę chyba się rozkładał. E, także słuchajcie, no moim zdaniem jest super, nie? Wy możecie w sumie pomierzyć sobie, żeby w ogóle było idealnie. Jak macie hoffmanowskie, pomierzcie sobie ileś ramok, ileś ramek i zróbcie tak, żeby te ramki stały, nie tak o, po prostu sztywno. No to wtedy jest w ogóle super, bo słuchajcie, tak jak powiedziałem, no ja, ja co, e, znaczy dwa razy w tygodniu jeżdżę i te pszczoły chciałyby czy nie chciały, i tak nie zdążą tego zakitować, żebym mógł to dowieść i żeby to się nie bojało. Nieraz przewożę tak o ramki, tak o, nie? E, różnie to bywa, no ale jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby zabił matkę, tylko że wiecie, no, no tutaj mi się nie zdarzyło, wam się zdarzy. E, najlepiej mówię, najlepiej sobie wyliczyć, słuchajcie, tą przestrzeń. Ja nawet nie wiem, czy mi nie będzie ten, mi nie będzie ok, jak dam tutaj ramki hoffmanowskie, nie? Tutaj troszkę za dużo, no ale mi się zdaje, że akurat ramki, jak będą hoffmanowskie, to będzie ok, bo będzie akurat e, sztywne, sztywno te ramki będą stały, nie? Tutaj, tutaj widzicie sami, że możecie kombinować, <clears throat> ale tak jak powiedziałem, zróbcie jeszcze najlepiej, bo tutaj w tym momencie ja mam ile? E, w sumie wy możecie przeglądać ten film, trzydzieści sześć i pół. trzydzieści, zróbcie czterdzieści, nie będzie najgorzej, tylko że, że temat jest taki, że Tutaj przy dziesięciu centymetrach podramkowego te, ta rojołapka będzie łapała jeszcze do końca lata. Może nie tak bardzo dobrze jak... E, czekajcie, idę zobaczyć. Zobaczcie, ta rojołapka jest wykonana w taki sposób. Tam w ogóle jakaś pleśń, ale to się wyczyści. E, tu, jak powiedziałem, daszek jest nakładany w taki sposób. E, I zawsze to był problem. Zobaczcie, tu jest... E, tu, ja tylko dwa tu dawałem, tu i tu, nie? <clears throat> No ale zobaczcie, jaka jest ta rojołapka, a jaka jest ta, nie? Tutaj wydaje mi się, że będzie to widać. Natomiast ta rojołapka, poza tym, że jest mała, słuchajcie, ona będzie łapała tak późne roje, że po prostu strach. Bo pszczoły będą wiedzieli, że ogrzają i ja dlatego nie wyrzucam tej rojołapki. Tu widzicie, no ja robiłem to, nie musicie zrobić, nie musicie robić tutaj idealnego, nie? Tutaj ja robiłem z dwóch kawałków płyty i coś tam i w ogóle, no to dramat. No ale y, temat jest tego typu, że no <clears throat> słuchajcie, no kombinujcie. Ta rojołapka, tak jak powiedziałem, ta rojołapka w życiu wam nie złapie w, na przykład w maju roju. Nie złapie. Ta już jak najbardziej, nie? Ta jak najbardziej. Nawet e, jak chcecie, zróbcie na osiem ramek. Jak nie macie czasu, zróbcie na osiem ramek, dajcie czterdziestkę i raz na dwa tygodnie nawet możecie sprawdzać. Tutaj dajecie tak, susz, e, ramka z węzą, susz, ramka z węzą, susz, ramka z węzą, susz, ramka z węzą. I zobaczycie, dwa tygodnie im będzie, będzie akurat. Jak nie macie dużo suszy, to dajcie tu, przy wylotku, nie? Pierwszą ramkę przy wylotku dajecie z suszą, no i gdzieś obok, dwie, dwie naprzeciw wylotka, nie? Tutaj dajecie ramki z suszą. Wszędzie może być węza. Jak nie macie węzy, nic strasznego, nic strasznego. Ja nawet wam pokażę zaraz e, filmy, które ja pokażę. Na tych filmach widzicie, e, bo ja wam pokazuję, jak najlepiej zrobić. Ale oczywiście ja w tym momencie też nie posiadam mega dużo ramek. E, ja tylko zobaczę, czy ja mam którąś kompletną, którą zabierałem ostatnio. I ja wam chcę pokazać, jak... Jezus Chrystus. Sekunda. O, jest. Już. Już będziecie widzieli, jak to wygląda u mnie, nie? Bo tutaj mówię, to co ja wam pokazuję, wam pokazuję najlepsze rozwiązanie. Ale że jak piszecie, bo ja nie mam suszu tak dużo. Nic strasznego. Kto nie próbuje, ten nie pije szampana. E, już, patrzcie na to. Patrz. Jak wygląda? To jest normalna rojołapka z mojego sezonu. To nie jest, że, że teraz to zrobiłem. Tu polane, nie powiem czym. Zobaczcie, o, gdzieś mi spadła, coś mi się ten dałem.
Tutaj, no dałem, bo nie wiem dlaczego ja ją tu dałem, ale dałem. To jasne akurat. Tutaj dałem takiego trupa, no nie do czego. Tutaj nawet, o. Nie do czego to dałem. I zobaczcie, to pusta, nawet bez drutu. To tak samo gdzieś tam myszy wyżarły, czy, czy, czy pszczoły jak było w tym. To są puste, nie? Puste, wszystko puste. No ale to są moje jedna z lepszych rojołapek. Ta rojołapka, tutaj widzicie sobie tak, tutaj widzicie sobie trzy różne rojołapki. Trzy różne daszki nawet. Patrzcie, ta rojołapka ma do siebie to, że ona ma tutaj wylotek tak samo, ale ósemka pewnie jakaś krótka. Tutaj jest naszyty ten, e, szmatka z kitem. Wylotek centymetrowy, co pozwala na wejście szerszeni. Daszek jest nakładany w taki sposób. Tutaj są ograniczniki jakby. Znowu tutaj ma być folia, obijasz folią, przyjeżdżasz, chcesz zobaczyć, no gdzie zobaczysz? No, no jak, no, no zrywasz folię, otwierasz, no siedzą, no jest ok. Jak nie siedzą, znowu bierzesz, zszywasz, znowu zszywasz. Tutaj przejeżdżasz, tutaj jest tak, tutaj jest też centymetrowy, nawet kurde, no tutaj nie wiem, czy ja zrobiłem to pilnikiem jakimś czy czym. Tu wchodzą też szerszenie. Tutaj przejeżdżasz, patrzysz, no siedzą, odkręcasz oczywiście, zakręcasz z powrotem. Znowu to samo. Tutaj jest tak, tutaj przejechałeś, tak, masz nakładany daszek. Ten daszek warto sobie pomalować, nie? Warto sobie pomalować tu na trzy razy. Przyjeżdżasz, otworzyłeś, siedzą pszczoły, zamknąłeś, pojechałeś na chatę. <clears throat> Wieczorem przejechałeś, zabrałeś, nie? Tyle. Ja kiedyś, aha, tutaj jeszcze tak. Tutaj nie ma wentylacji, tutaj nie ma wentylacji, tutaj jest. Wydaje się, że można tak zerknąć i zobaczyć, czy są tam pszczoły, ale często jest tak, że tutaj nic nie widać, nie? I tym bardziej, mm, no mogą biegać tutaj jakieś pszczoły, tak? Ale nie wiem, czy to będzie widać, nie? Tak aż do końca, żeby się zdecydować, bo zobaczysz dziesięć pszczół, zabierasz do domu, a się okazuje, tak jak ostatnio kolega do mnie pisał, że zabrał rojołapkę, tam było dziesięć, dziesięć pszczół, nie? Więc jak on ją zabrał, to pszczoły zdecydowały się na to, że już nie będzie tam domku i poszły szukać czego innego. Także tutaj, słuchajcie, macie od koloru do wyboru. Macie pomysły, róbcie, próbujcie i mi się zdaje, że po prostu e, kiedyś ktoś z was dojdzie do takiego sukcesu, do takiej, do takiej wprawy z tymi rojołapkami, że po prostu będziecie jechać w samochodzie, a oni będą za samochodem jeszcze leciały, żeby tutaj się zasiedlić. E, no jak już nagrywam, chciałem nie nagrywać codziennie, Ale jak już nagrywam, e, tutaj do mnie dużo ludzi pisze, bo niektórzy, niektórzy tutaj e, są ze mną pierwszy rok i piszą, ty, no udało mi się złapać trzy roje, tak? Na pewno mieli takie rojołapki, w którą nie weszła. A więc słuchajcie, jak masz taką rojołapkę, tutaj na przykład masz drzewo, zawiesiłeś, no niby wszystko fajnie, pięknie, a nie wchodzą pszczoły i no i koniec, nie wchodzą. Na przyszły rok nie dawaj tam rojołapki. Nie dawaj choćby coś, nie? Znajdź jakieś, jakiekolwiek drzewo. Ja wam powiem z doświadczenia, że ja woziłem w samochodzie e, skrzyneczki e, i wieś, zawieszałem gdziekolwiek. Zawieszałem, żeby tylko nie targać się w samochodzie. Słuchajcie, są takie miejsca, które przypadkiem znalazłem, że po prostu cztery roje w sezonie, nie? Nawet tutaj możecie pamiętać, nie wiem, czy tak w sumie będziecie aż tak e, w temacie moich filmów, ale tu na tej bramie złapałem tutaj, o, drut wisi. Tutaj drut wisi, złapałem tą e, linką, stała rojołapka, wszedł tu rój. Kto by w życiu pomyślał, że tutaj pod wiatą rój wejdzie? Nikt. Co do starych uli, <clears throat> stare ule jak macie, no nie zdarzyło mi się. Wiem, że są przypadki i to dużo przypadków, że wchodzą roje. Ale na przykład jak masz pasiekę i już tam masz ten, liczyć na to, że rój wejdzie do tej pustej, do tego pustego ula można, no ale to, to nie będą te efekty, nie? Ja mówię, ja tutaj mam pasieczysko warszawskich poszerzanych. Jak chcecie, to jak będzie ktoś zdecydowany, przyjedźcie, ja oddam wam za friko, bo ja nie chcę na nich gospodarować. No nie zdarzyło mi się, że już, że tam by coś weszło, nie? Tutaj w tym momencie ja wam mówię, że ja tutaj jestem sto procent przekonany, że no, no tutaj wleci mi rój, nie? Mówię, ja w tym sezonie dobijam do setki. Ten sezon ma być mega ciekawy, bo w tym sezonie nie będę miał trzydziestu rojołapek, będę miał mniej, ale przez to, że ja już dwa lata łapię te pszczoły, ja już wiem, gdzie dać rojołapkę, żeby tam wszedł rój, nie? I w końcu końców, jakbym chciał tutaj zostać w ogóle, ja będę miał dziesięć rojołapek, a będę łapał również tyle, co ty złapiesz na trzydzieści. W pierwszy rok oczywiście, tak? Bo później też się nabierzesz wprawy i będziesz wiedział, gdzie połapiesz pszczołę. A więc ja gorąco polecam obserwować, bo w tym roku, tak jak powiedziałem, będzie dużo nowych pomysłów. No i będą, będą też ciekawostki, tak? Bo już zaczynam zamawiać e, wabiki. Nie wiem, czy mi się uda to dokonać, ale wabiki będą. Trzymajcie się.